Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich z mojego ziemskiego raju, z siódmego kręgu ziemskiego raju. Panowie dalej budują most, ale teraz jest sezon ochronny na rybki, w wyniku czego rybki mają pójść w górę i zrobić sobie tarło. Dlatego prawdopodobnie będzie wstrzymana teraz budowa mostu, żeby nie przeszkadzać rybkom. To chyba z 2 albo 3 miesiące. <clears throat> Także znowu spokój, tyle że pogoda coraz chłodniejsza. Dlatego spieszy mi się do raju. Spieszy mi się do raju, bo tam pogoda jest idealna. <laughs> Jeszcze każdy będzie w raju miał 33 lata. To niemal pewne. Więc taki miły wiek, a osoby, które umarły przed tym wiekiem, to będą w takim wieku, jak umarły. Dlatego na niektórych obrazach Matki Bożej pokazuje się takie małe aniołki ze skrzydłami. Takie też są. Takie maluchy też są. Także będzie to wyglądało fajnie. No, prawdziwy raj. Pan Jezus zaprasza wszystkich do krainy miłości. Tutaj jest cudownie, ale z tą miłością to <laughs> bardzo limitowana jest na tej ziemi. Dotyczy to kręgu najbliższych, a i to nie zawsze. No ale zwykle w rodzinie to jednak fajnie jest, chociaż też przeróżnie, przeróżnie. Szatan tutaj nie śpi i próbuje zniszczyć każdego człowieka, obojętnie czy mieszka na wsi, czy w mieście. A tych, co mieszkają w mieście, to chyba jeszcze bardziej. A to wynika z tego, że możliwości są większe szatana. Więcej ludzi to więcej kombinacji. No tak jak w szachach, tak? Jak ma się tam 4 klocki na tej płycie, zostały 4 klocki, to już możliwości jest mniej, a jak jest ich pełno, to jest więcej możliwości. No tutaj na wsi, a szczególnie w lesie, kiedy jestem sam, anioł stróż i szatan, to generalnie jest 2 na 1. To on jest spokojny tutaj. Ja tutaj jestem, bywam tutaj od 3 lat. To powiem szczerze, napadł mnie ze 2 razy. Przyjechały jakieś panie, to tam mówiły, że nie podoba im się Kościół katolicki. A panie mają 70 kilka lat. Księża im się nie podobają. Kraina miłości, do której Bóg zaprasza, się nie podoba.
Ale tak to spokój. Spokój. To jest niesamowicie przyjemne. Nawet podczas tych wojen, o które obserwujemy, to jak jest ludzi mało, to się nie opłaca strzelać dużych rakiet. A oni wiedzą, gdzie jest dużo ludzi. Jak jest dużo ludzi, to duża rakieta przylatuje i rozbija wszystko. A jak jest jeden, taki Jasiu sobie chodzi, to się nie opłaca strzelać, bo te bomby i rakiety są drogie. Szatana może podobnie. Jak jest, chodzi sobie jeden gość po lesie, to on sobie myśli, co ja się będę jednym zajmował. Zajmie się tymi wieloma, co są w mieście, co oglądają telewizję. Ale historie niesamowite, miłe, że tutaj jest spokój. Ptaszki śpiewają, ognisko płonie, rybki sobie wpływają do rzeki na tarło. Różne, różniste, podobno głównie trocie. Nie znam się na tym zupełnie, ale czasami je widzę, takie spore rybki tu wpływają. No i od dzisiaj od północy nie wolno rybakom łowić i oni tego aż dziwne przestrzegają. Miło, miło. Także zapraszam wszystkich do Kościoła katolickiego, do jedynego sposobu, żeby dojść do raju w dobrym stylu. No bo ktoś, kto przyjmuje odpust zupełny często, no to jemu film na sądzie się niesłychanie skraca, bo po spowiedzi przychodzi anioł dobry z taką białą farbą dobrą i zamalowuje wszystko to, z czegośmy się wyspowiadali. Nikt nigdy tego więcej nie zobaczy. Niesamowita łaska. A ludzie nie chcą. A ludzie nie chcą tam chodzić. A co tam będę chodził? Chcę sobie obejrzeć mój długi film, <laughs> pełen film moich grzechów na sądzie. <laughs> No takie numery są. Bóg daje możliwość spowiedzi, daje możliwość odpuszczenia grzechów, a także nawet kar za nie. No kocha nas niesłychanie i pragnie, żebyśmy tam weszli, a sporo ludzi mówi, a mnie to nie interesuje. <laughs> Mam ciekawsze zajęcia. Tylko dwie możliwości. Albo się wejdzie do raju, gdzie jest cudownie, wspaniale, kraina miłości, albo kociołek, a w tym kociołku jest niesłychanie gorąco i jest nienawiść. Na tym świecie obserwujemy, jak ludzie się nienawidzą w sposób niesamowity, czasami no, nieprawdopodobny.
A ludzie mają wolną wolę i robią, co chcą. No, inaczej być nie może z tą wolną wolą. Gdyby Bóg nam nie dał wolnej woli, to byśmy byli biorobotami. Żadna radość. Żadna radość. Dobry Boże, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za ogrom otrzymanych łask, ogrom Twojego błogosławieństwa. Zmiłuj się nad nami, Boże, i weź nas swoją przemożną opiekę. Kochana Matko, bardzo Ci dziękuję za wszystko. Dopomóż, dopomóż we wszystkim. I nam wszystkim. Naucz nas kochać Twego boskiego Syna Twoją miłością i Twoimi cnotami. Dziękuję wszystkim aniołom i świętym. Dopomóżcie. Boże, błogosław nam nieustannie.